Dzień dobry, witam, cześć. Ruszamy z nowym projektem, jakim są szkolne wiadomości. Będziemy starać się pokazywać tam same dobre wieści. W tym wydaniu aktualności z najbliższego regionu, trochę pokrzepiających informacji ze świata, kilka ciekawostek, a w sposobach spędzania wolnego czasu zagoszczą fryzjerstwo, muzyka i budowle z klocków. Na koniec uczniowie podzielą się swoimi sposobami na uczczenie świąt majowych. Zapraszamy!
Zacznijmy od wiadomości z najbliższych stron. Kanałem Wieprz-Krzna popłynęła woda. Działania związane z podniesieniem poziomu wód zostały podjęte w celach zapobieżenia negatywnym skutkom suszy, która może zagrozić rolnikom tego lata. Kameralna scena kultury. Prawie 30 tysięcy na wyposażenie sceny otrzymało Gminne Centrum Kultury w Drelowie. I co z tego myślicie? A to, że poprawi się nie tylko oferta GCK, ale i warunki, w jakich szkoły wystawiają swoje inscenizacje i spektakle. Będzie łatwiej, piękniej i profesjonalniej. Lepsze nagłośnienie, gra świateł, profesjonalna kurtyna, a także maszyna do sztucznego dymu. Nie będziemy musieli szukać reflektorów świateł kierunkowych. Nie możemy doczekać się już pierwszego przedstawienia. Ale co u nas w szkole? Na korytarzach pustki, ale nauka trwa. Czy to praca samodzielna, czy lekcje online, wszystko przebiega sprawnie i dynamicznie. Może czasami motywacja zawodzi, ale dajemy radę. Platforma, którą udało się uaktywnić, łącząc uczniów i nauczycieli w jednym miejscu, znacznie ułatwia pracę. Więc w tym momencie wypadałoby podziękować sprawcy tych ułatwień, panu Marcinowi Michalczukowi. Dziękujemy i pozdrawiamy zdalnie. Jak spędzamy wolny czas? Na przykład czesząc siostrę. Propozycja Pauliny na dziś to warkocz bokserski. Na koniec zobaczycie ratusz z klocków zbudowany przez Maćka Oksojuka z klasy pierwszej. A wy jak spędzacie wolny czas?
Kolejne wiadomości ze świata. Koronawirus, kwarantanna mają swoje dobre strony. Ludzie pozostający w domach emitują mniej spalin. W północnych Indiach pierwszy raz od ponad 30 lat na horyzoncie widać Himalaje. Warto dodać, że są one oddalone o około 200 km. Poprawia się też jakość wody w Gangesie. Od lat problemem jest jej zanieczyszczenie, a ostatnio stwierdzono zmniejszoną ilość ścieków spływających do tej rzeki. Co więcej, woda została uznana przez naukowców za zdatną do picia. To wielkie osiągnięcie, jeśli chodzi o tę rzekę.
20 lat temu Jean-Dominique Bauby napisał książkę pod tytułem Skafandry i motyl. Odniosła ona ogromny sukces i została przetłumaczona na 23 języki. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że autor, pisząc ją, był całkowicie sparaliżowany. Napisał całą książkę, mrugając lewym okiem. Każde słowo wymagało od niego 2 minut pracy. Czujemy się teraz zamknięci, ale pomyślcie, co może czuć świadomy człowiek zamknięty we własnym ciele. Ale i tu mamy dobre wiadomości. Naukowcy wykryli algorytm, który wykrywa pracę mózgu i tłumaczy ją na język angielski. Pierwszy raz w historii można dokonać tego z prędkością ludzkiej mowy, czyli osoby dotknięte paraliżem zwanym syndromem zamknięcia mogą komunikować się w sposób zbliżony do zwykłej komunikacji. To niesamowite, a to tylko początek i odkrycie to pozwoli rozpocząć pracę w wielu dziedzinach nauki.
A ode mnie kilka bardzo ciekawych zupów, czyli zobaczyłam, usłyszałam, przeczytałam. Ciekawostka pierwsza. Czy wiecie, że jeżeli pędzilibyście z prędkością światła, moglibyście dotrzeć na Plutona w 4 godziny?
Ciekawostka druga. Czy wiesz, że szachiści zapamiętują do 100 tysięcy ruchów? Ciekawostka trzecia. Czy wiesz, że uszy niektórych motyli są zamieszczone na ich skrzydłach? A teraz coś kosmicznie ciekawego. Czy wiesz, że astronauci piją wodę odzyskaną z moczu? A teraz wróćmy na Ziemię. W Osace w Japonii pewna autostrada przebiega przez środek biurowca. Czy wiesz, że lotnisko w Anglii zbiera gumy do żucia, które potem podaje recyklingowi, a później są z nich zabawki? To już moje wszystkie zupy dla szkolnych wiadomości. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Jak wiecie, jakość powietrza w Polsce jest naprawdę zła. Co my, jako młodzi ludzie, możemy zrobić, żeby to zmienić? Oto kilka sposobów. Po pierwsze, segregujmy śmieci. Po drugie, kupujmy odpowiedzialnie, tylko to, co jest nam naprawdę potrzebne. Po trzecie, zamiast wyrzucać, przerabiajmy. Następnym sposobem jest zasadzenie własnego ogródka. No i przede wszystkim nie wyrzucajmy śmieci, gdzie popadnie.
Zachęcamy Was do współpracy przy tworzeniu szkolnych wiadomości. Wysyłajcie zdjęcia, propozycje tematów, Wasze sposoby na spędzanie wolnego czasu, wrażenia z tego specyficznego czasu, w jakim się znaleźliśmy. Skupmy się na pozytywach. Trzymajcie się zdrowo, bezpiecznie i ciepło. Na koniec propozycje muzyczne od Pawła, a my się żegnamy. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu.
Samochód w deszczu stał. Radio przestało grać. Dotknąłem kolan twych. Mieliśmy wiecznie trwać. Lubiła tańczyć, pełna radości tak. Ciągle goniła wiatr, spragniona życia wciąż zawsze gubiła coś. Nie chciała nic, nie rozumiałem, kiedy mówiła mi: dzisiaj ostatni raz zatańczyć proszę tak, jak gdyby umarł czas. Mówiła mi. Mieliśmy wiecznie trwać. Na jednej z dzikich plaż chciałem ze wszystkich sił pozostać z tobą tam. Lubiła tańczyć, pełna radości tak. Ciągle goniła wiatr, spragniona życia wciąż zawsze gubiła coś. Nie chciała nic, nie rozumiałem, kiedy mówiła mi: dzisiaj ostatni raz zatańczyć proszę tak, jak gdyby umarł czas. Mówiła mi.